Hejka, dzisiaj pokażę Ci, jak maluję tą oto torebkę w motywie takim kwiatowo-wiosennym, ale w nowoczesnym stylu. Jednak nie będzie to taki tradycyjny tutorial, gdyż pogadam o czymś dużo ciekawszym. Jeśli mnie natomiast nie kojarzysz, to jestem Diablo Art, czyli Weronika, i maluję na czym tylko się da. Czyli ubrania, ogólnie tekstylia, obrazy, na płótnie, na papierze, na drewnie, porcelana, no po prostu wszystko, co mi w ręce wpadnie. Tworzę to też również na zamówienie, a jeśli chcesz zobaczyć więcej moich prac, to wbijaj na moje inne social media. Linki będą też w opisie.
Mianowicie, czy ręcznie malowana torebka to luksus? Czy unikalny produkt to luksus? Mogłabym od razu odpowiedzieć tak i zakończyć ten odcinek, ale chciałabym troszeczkę pogłębić ten temat. Weźmy na przykład taką torebkę, której proces malowania właśnie widzisz. W sklepach, na półkach są setki torebek. Różne fasony, kolory, jednak wszystkie są podobne do siebie. Produkowane masowo, więc nie ma co się dziwić. No i wszyscy mogą mieć taką samą. A co jeśli chcesz mieć coś naprawdę wyjątkowego? Coś, co istnieje w jednym egzemplarzu i jest stworzone specjalnie dla ciebie? Kiedyś luksusem były tylko drogie marki, gdyż zwyczajnie w większości nie było na nie stać. Dziś coraz więcej osób wybiera rzeczy handmade, bo mają duszę i nie są z tak zwanej taśmy. Zaraz jednak mogą się pojawić głosy, że przecież malowane torebki to to samo co nadruk z fabryki. No jednak nie do końca. Ręczna praca oznacza, że każda linia, każdy detal to czas i precyzja. Nie ma tutaj kopii wklej. Nie da się również ręcznie stworzyć dwóch identycznych rzeczy. Nawet malując dokładnie ten sam wzór, zawsze zrobi się to troszeczkę inaczej. Więcej, nawet dwie osoby, które namalują ten sam wzór na podstawie tego samego projektu, zrobią to inaczej. Więc wyjątkowość ręcznie tworzonych rzeczy, i to nieważne, czy to będzie malowana torebka, czy pluszak, czy cokolwiek innego, ten fenomen polega na tym, że właśnie każda rzecz jest inna. Ale teraz pojawia się pytanie, czy ręcznie robione rzeczy muszą być drogie? Zdarzyło Ci się kiedyś myśleć, wow, piękne, ale czemu tyle kosztuje? Pomyśl o tym tak. Kupujesz nie tylko materiał, nie tylko czas pracy, ale przede wszystkim umiejętności i lata doświadczenia.
Mi dojście do tego poziomu, jaki widzisz teraz, zajęło dobre lata nauki rysunku i malarstwa. No i w świecie, gdzie wszystko jest na jedno kopyto, wszystkiego można zrobić nieskończoną ilość rzeczy, prawdziwa unikalność i personalizacja zawsze będzie mieć swoją wartość. Jednak moim zdaniem luksus to nie jest tylko cena. Moim zdaniem jest to posiadanie czegoś, co odzwierciedla Twój styl, odzwierciedla Ciebie. Kiedy zamawiasz coś ręcznie robionego, masz wpływ praktycznie na każdy szczegół. To nie produkt, to część Ciebie. Więc może ręcznie malowana torebka to nie fanaberia, a coś więcej? Co o tym myślisz? To luksus czy sposób na wyróżnienie siebie? Daj koniecznie znać w komentarzu. A tak prezentuje się gotowa, unikalna i niepowtarzalna, ręcznie malowana torebka.